Witam wszystkich. Dzisiaj mamy 26 czerwca 2025. W związku z tym, że wysłałem swoją wagę pasieczną do serwisu i nie posiadam obecnie informacji, czy w ulach przybywa, czy ubywa, szukając na internecie, przeglądając posty, znalazłem wagę. Ja akurat mam kupioną Himalinie, to że polecam, tylko chodzi o to, że ta waga nie może mieć opcji tarowania, czyli jak coś stawiamy na niej, to zostaje waga i potem ta waga wzrasta, jeśli przybywa w ulu. Nie może się kasować. No i tutaj ta waga jeszcze ma opcję Bluetooth, czyli ja podjeżdżam pod ul i od razu w aplikacji widzę, czy przybywa w ulu. Z ciekawych jeszcze rzeczy powiem to, że waga ta posiada wbudowany akumulator. Na opakowaniu jest napisane, że trzyma do 2 miesięcy, ale jak to wygląda faktycznie, nie wiem. Ja u siebie, jak widzicie, podłączyłem kabelek USB i będę ładował po prostu z powerbanku. Jak to robię? Czyli tak, daję płytę na stojak, wagę zapakowałem, bo wiadomo, żeby jej nie pobrudzić, bo jest nowa. I na to daję kolejną płytę i na tej płycie postawię już ul. Nie wiem, wagę mam dopiero od wczoraj, przedwczoraj, to nie wypowiem się na jej temat. Jest to waga, zaraz Wam pokażę, żeby nie było niedomówień. Waga Himali Bluetooth Body Fat Scale, model IF1010AR. No, kupiłem ze względu na cenę, bo była na Allegro za 49 zł, jak dobrze pamiętam. Nie lubię przepłacać. A więc tak, będę testował. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie fajnie, bo waga jest za niewielkie pieniądze. Pracy też niedużo, dwa kawałki sklejki. No i zobaczymy, jak to będzie działać. Pozdrawiam wszystkich.